Cześć Wam. Wyobraźcie sobie receptę. Weźmy Lost Odyssey i wrzucamy filozofię do kotła. Następnie Shadowheart, aktywne walki. Dorzucamy epickość muzyki z Nier Automaty. System parowania z Sekiro. A czemu nie? Bez minimapy zaplątane levele Soulsów. <laughs> Ale do tego przyprawmy wszystko overmapą z Bravely Default. Szczypta obozu z Baldur's Gate'a, jak to klasyczne C R P G posiadają. <laughs> Dorzućmy puentę Only Up. Jako taki może trochę żarcik, czemu nie? Listek Final Fantasy dziewięć. Chodzi tutaj o pasywne umiejętności, Picto, Lumia. Później wyjaśnię. <laughs> Pięknie, pięknie. A to co? Pattison? Tego nie... No dobra, to niech wygląda jak Pattison. <laughs> Już trudno. <laughs> O!
Bonjour, mademoiselle Croissant. Je m'appelle Damien. <laughs> Qu'est-ce que c'est?
Yeah, baby! <laughs> Oh, oh la la!
Dziękuję Wam serdecznie za tak piękne komentarze. Jesteście najlepsi. Kocham Was bardzo mocno. Pozdrawiam serdecznie, Morgan Duży Siuraczek Freeman.
trzydziestu ex-deweloperów z Ubisoft Arta odeszło i założyło swoją własną firmę. Po czym stworzyło najlepszego, nie żartuję, nie wyolbrzymiam, najlepsza gra turowa wszechczasów. Nigdy czegoś takiego nie widziałem. Milion kopii sprzedanych w trzy dni, chociaż gra jest na Game Passie i nie powinna osiągać takich liczb. Do tego najwyższy wynik Metascore aktualnie w roku dwa tysiące dwudziestym piątym. Absolutny triumf, jeżeli chodzi o gry turowe. A, ale to, to nawet wykracza poza to. Ostatni raz, kiedy byłem tak zafascynowany i zakochany w jakimś tytule, to było prawdopodobnie Disco Elysium czy może Baldur's Gate. Ostatnimi czasy odnoszę wrażenie, że gry przestały być sztuką i stały się tylko korporacyjnym produktem, który ma się sprzedawać, ma jakieś tam słupeczki wypełniać i podążać szlakami już dawno przetartymi. Ekspedycja trzydzieści trzy zrobiła to, czego się nie spodziewałem. Dała mi nadzieję na to, że jeszcze jesteśmy w stanie zrobić gry, zagrać w coś i poznać coś, czego jeszcze nie doświadczyliśmy. Tu wszystko jest przełomowe w jakimś stopniu. Zacznijmy może od początku. O czym jest fabuła gry? Nie odbierajcie tego filmiku jako recenzję, tylko jako pogadankę. Nie jestem w stanie zrobić recenzji tej gry, ponieważ wydaje mi się, że gdybym zaczął o niej opowiadać dogłębnie, to bym wam zepsuł zabawę i zdradził szczegóły kluczowe do tego, aby e, całe doświadczenie się udało. I nie chcę nikogo rabować z tego doświadczenia.
Ja nawet nie mogę wam screenów pokazywać. Jeżeli ja wam pokażę screena z trzeciej godziny y, gry, to wam zespoileruję coś, bo co godzinę są tak niesamowite plot twisty, że no nie mogę wam nawet pokazać, jakimi postaciami gramy, żeby <laughs> nic nie zespoilerować. Fenomenalne doświadczenie. Niesamowite. Nasz główny bohater, Gustaw.
Are you sure about that?
<laughs>
There's still too much we don't understand.
Wyobraźcie sobie świat, w którym wielki taki gigant pojawia się na horyzoncie co roku i zmienia liczbę na takim monolicie. Liczba ta reprezentuje naszą śmierć. Kiedy dojdziecie do trzydziestego trzeciego roku życia, niestety umieracie. I liczba ta oczywiście każdego roku maleje. Więc ludzie, którzy mają swoje ostatnie lata, już są najstarsi, tak jak nasz główny bohater, wysyłane są ekspedycje, aby zabić malarkę. Ten wielki gigant to jest malarka, kobieta w takich siwych włosach, naga, która przemalowywuje tą liczbę. I tak naprawdę nic wam nie mogę więcej powiedzieć. W momencie, gdy docieramy na plażę, nasza ekspedycja dociera na plażę, oglądamy jeden z najciekawszych cinematików w grach wideo, jaki kiedykolwiek widziałem. Co za wstęp! Zadajemy, zaczynamy zadawać sobie pytania. Na przykład, chwila, przecież to jest niemożliwe. Przecież to wbrew zasadom tego uniwersum. O co tutaj chodzi? Tylko po to, żeby godzinę później pomyśleć, co ona tutaj robi? Przecież ona nie... Skąd tu się... Nie rozumiem. I przeżyjecie szok w momencie, gdy dochodzicie gdzieś do około dziesiątej godziny, jeżeli oczywiście gracie powolutku, tak jak ja, bo ta gra wymaga czasu i wymaga cierpliwości, a przede wszystkim uszanowania i rozglądania się i podziwiania tego, co tu się dzieje. Ale nigdy nie zapomnę, jak około dziesiątej godziny powiedziałem sam do siebie: chwila, kto tu, kto tu jest głównym bohaterem? Co, co się dzieje? O, o, <laughs> o czym jest ta gra? Gra jest na trzydzieści godzin, można wyciągnąć z niej sześćdziesiąt, ale myślę, że taki normalny gameplay będzie trwał około trzydziestu godzin. I kiedy już zrozumiecie, o czym jest ta gra, to nie możecie w to uwierzyć, że wszystko było przed naszymi oczami i mogliśmy tak naprawdę w każdej chwili rozszyfrować fabułę, bo tak niesamowity jest environment storytelling. W ogóle ta gra na tacy nam wszystko pokazuje, tylko my nie widzimy tego, a raczej nie chcemy tego zauważać, bo jesteśmy tak skupieni na podróży naszych bohaterów.
Wake up, Gustave. We're the only ones left.
Absolutnie fenomenalne doświadczenie. Nie można tego uzyskać w filmach, nie da się tego uzyskać w, nie wiem, muzyce, czy to jest tylko i wyłącznie uzyskiwalne w takim medium, jakim jest gra wideo. Poznanie tutaj historii jest puzzlem samym w sobie, ale kiedy już wszystko zaczniecie pojmować, to macie ochotę zrestartować grę, aby się upewnić, że wszystko miało sens i że faktycznie byłeś tak dużym głupcem, że tego nie widziałeś. Zakończę na tym, już więcej nic wam nie mówię, ale gra po prostu rozwala głowy. Jest niesamowita. I wiem, że niektórzy stwierdzą, że jest to po prostu bełkot pędzlowy. <laughs>
Mawila, Oselito,
Jest to również filozoficzna podróż, wiecie, tutaj postacie, które spotykamy w miastach, to są ludzie pędzle. Wielki gigant, którego chcemy zabić, nazywa się malarką. Jest tutaj takie namacalne poczucie tego, że jest jakieś malowanie rzeczywistości. Jesteśmy niemal jakby w żyjących obrazach i dosłownie gra tym jest, jest żyjącymi obrazami. Już zakończę tutaj, bo zaczynam y, za dużo mówić, ale jest to niesamowite, głębokie doznanie, artystyczne doświadczenie, którego ze świecą szukać w innych grach wideo. Jeżeli tak jak ja kochacie emocjonalne gry, to, pff, to Ekspedycja trzydzieści trzy jest dla was pozycją obowiązkową. Jest to przepiękna gra, jest od groma cutscenek, mamy świetny voice-over, mamy tutaj Andy Serkis, Andy Serkis, jakoś tak się nazywał, nie ten co grał Golluma, on na przykład robi voice-over, a jedna z głównych bohaterek jest to Shadowheart z Baldur's Gate'a i nawet twórcy z Lariana powiedzieli, że w tej grze podłożyła głos lepiej niż w Baldurze.
Before I became an actor, I was I wanted to be a painter. So this immediately aesthetically uh, was something that kind of appealed to me. And
Starczy filozofowania. Jak wygląda struktura gry? Zacznijmy od eksploracji. Mamy Overworld, czyli taką wielką, otwartą mapę. Sam osobiście jestem ogromnym fanem tego rodzaju map. Narzekałem, że seria Final Fantasy, która słynęła z tego rodzaju map, pozbyła się ich. Na szczęście w duchowym spadkobiercu Bravely Default pojawiły się tego rodzaju mapy i tutaj również one są.
Here we go.
This right here is my favorite thing ever in the history of forever.
Mapa jest gigantyczna, jest piękna, mamy od groma środków transportu, możemy chodzić na piechotę, później mamy pojazd, który potrafi pływać na wodzie, oczywiście latać, a do tego potrafi też nurkować, więc jak widzicie, mapa jest świetna, ogromna i naprawdę jest co na niej robić. Pełna sekretów, pełna takich fajnych momentów, artystycznych momentów, gdzie to wchodzimy do lokacji i tak naprawdę kamera tylko pokazuje nam obraz nieruchomy, szczypta elegancji. A sekundę później wchodzicie do lokacji i okazuje się, że twórcy, taki mini spoiler, ale twórcy zrobili level z Only Up. Jeżeli ktoś nie wie, czym jest Only Up, to hańba ci Morris. Jedna z moich <laughs> ulubionych gier i chyba byłem pierwszym youtuberem na świecie, który zrobił live'a z tego i próbowałem się wspiąć na górę. Bo w ekspedycji mamy skok i nawet mamy takie łapanie się za krawędzi i byłem bardzo zniesmaczony, że te animacje i uczucie, które towarzyszy nam skakaniu, jest marne. <laughs> Ale w momencie, gdy zobaczyłem wieżę z Only Up, zrozumiałem, że jest to zabieg celowy, utrudnienie specjalnie właśnie po to, abyśmy się pobawili w levelu z Only Up. Genialne. I nie jest to jedyna tego rodzaju niespodzianka, ponieważ gra ta, o dziwo, potrafi naprawdę być taka zabawowa i z dystansem.
Natomiast gdy na wielkiej mapie wreszcie wejdziemy do tych mniejszych lokacji, to mamy, uwaga, Souls-like. Autentyczne mapy soulsowe. Nie mamy minimapki, więc tak naprawdę drogę musimy pamiętać. Pełne skrótów, tajemnic.
sixty-third, Damien. Damn it!
I czasami, tak jak w Soulsach, musimy wykonać skok trudny gdzieś, żeby zdobyć jakiś przedmiot świecący się, który nas wabi. Jest to swojego rodzaju labirynt, pełen alternatywnych ścieżek i alternatywnych bossów, co oczywiście w tej grze jest najlepszym, najfajniejszym highlightem. Uwielbiam tutaj bossów, ale to za chwilę. I tak jak na Souls-like'a przystało, mamy tutaj nasze bonfire, akurat flagi, przy których respawnujemy przeciwników, kiedy zasiądziemy i odpoczniemy, i restartujemy nasze fiolki. Tak, moi drodzy, mamy system taki Estus dosłownie Soulsów. Fiolki te też później można upgrade'ować, więc gramy tutaj w Dark Soulsa, jeżeli chodzi o strukturę leveli. Genialne, piękne, cudowne, jestem zakochany. Nigdy nie widziałem, żeby turówka miała w sobie levele soulsowe. Jestem fanem Soulsów, więc jestem giga zadowolony. A jeżeli mapy zaczną was przytłaczać i nie możecie odnaleźć dróg, to podążajcie za światłem. Lampy wskazują główną drogę. Siadanie przy bonfire'ach restartuje przeciwników, a więc porozmawiajmy o niesamowitej walce. Najlepszej w historii turówek. Nastała nowa era turówek Souls-like. Souls-like'i wkradają się do wszystkich gatunków ostatnimi czasy, ale do turówek wydawało mi się to niemożliwe, a jednak udało się to właśnie Expedition trzydzieści trzy. Uhu! U podstaw jest to dalej turówka. No z tą taką różnicą, że kiedy wykonujemy atak, to mamy Q T E, czyli Quick Time Eventy, ale to już dawno temu było w takiej grze jak Shadow Hearts na przykład. A pierwszy raz pojawiło się na Super Nintendo w Mario R P G, gdzie to przecież Marian potrafi skakać, nie? Więc zostało dorzucone coś świeżego. Teraz nudna mechanika. Nie lubię tego,
Earth, rise.
że musimy wcisnąć jakiś przycisk, aby wzmocnić nasze ataki. To wydaje się nawet oklepane i niefajne. Ale sytuacja ulega drastycznej zmianie, kiedy chodzi o ataki przeciwników. Bo te ataki niestety są telegrafowane animacjami, a nie przyciskiem na ekranie. Krótko mówiąc, musimy się nauczyć każdego movesetu przeciwnika, aby móc go parować i wykonać kontrę.
I'm ready.
Oczywiście ruchy te próbujemy wyczuć, a z czasem wykujemy je na pamięć, bo przeciwników będziemy walczyć w koło i w koło i będziemy po prostu wiedzieć, który przeciwnik jakie robi ataki. Z bossami dosłownie to samo. Musicie nauczyć się na pamięć movesetów bossów. Genialne, bo robią kombosy, to nie jest tylko pojedynczy atak. Potrafią być paciorki kombosów.
Ready to parry.
Tak, jest tutaj przycisk uniku, który jest tym najłatwiejszym sposobem na uniknięcie ataku, bo ona ma najwięcej martwych klatek, czyli czas, w którym jesteśmy nieśmiertelni, jest najdłuższy, ale jest również parowanie. Dosłownie żywcem skopiowane z Sekiro, a nawet popchane dalej, bo jest kilka rodzajów parowania, które później się dopiero odblokują. Mamy też skok. Więc kiedy przeciwnik robi ataki naziemne, musimy podskakiwać. To wszystko zaczyna powoli nabierać takiego dziwnego obrazu, że faktycznie, autentycznie y, musimy wykuwać na pamięć bossów, robić parowanie, blok, atak, co... A do tego gra jeszcze dorzuca minigierkę w postaci celowania pistoletem w słabe punkty przeciwnika, co kosztuje nas punkty many. Jest to pewnego rodzaju mini zagadka i przygotowanie do tury, bo zanim wykonamy nasz atak, możemy na przykład strzelić w jego słabość, bądź pozbyć mu się tarczy. Jest to niesamowita ruletka, w jaki punkt strzelić przeciwnika i czy warto ryzykować utraty cennej many na rzecz hazardu i próby osłabienia. Świetne! Ale chyba najbardziej podoba mi się, jak trudna jest ta gra i jak arytmiczne są ruchy przeciwników specjalnie, abyśmy oczywiście y, chybili nasze parowania. Wymaga wszystko nauki i cierpliwości. Bardzo mi się to podoba. Jest to ewidentnie najlepsza turówka, w jaką grałem. Bo każdą postacią steruje się w troszeczkę inny sposób. Jedna osoba ma na przykład rękę mechaniczną, którą musimy ładować elektronicznym impulsem, czy może plamy. Jedna z postaci ma system plam. Te systemy różnią się od siebie drastycznie, co powoduje, że będziecie mieli swoich ulubieńców, którymi lubicie sterować i którymi się wam po prostu gra najlepiej. Jako iż jest to nowy gatunek soulsowy, jest to gra o robieniu swoich buildów. Nasza broń, tak jak w Soulsach przystało, ma scaling, więc rozdajemy punkty w różnych miejscach, dokładnie jak w Soulsach, pod naszą broń. A do tego mamy pasywny system Lumi i Picto.
Well, at least we can upgrade our pictos.
Gdybym miał to do czegoś porównać, to przypomina mi to trochę system Final Fantasy dziewięć, gdzie to zakładamy nasze ciuchy i kiedy używamy tych ciuchów, to dostajemy perka. I ten perk zostaje z nami już na zawsze i możemy go założyć. Możemy założyć trzy perki naraz, które nazywają się Picto, a uczymy się wszystkiego w systemie Lumia. Wiem, że brzmi to skomplikowanie i takowe też jest. <laughs> Ale zamiast was zanudzać, powiem po prostu tak. Głębia robienia buildów tutaj jest po prostu mind blowing.
Gdybym miał jakoś ocenić system walki, dałbym mu dziesięć na dziesięć. Jest dynamiczny, szybki, tak jak w Personach czy w grach Yakuzy, a do tego jeszcze wszystko zostało podniesione do poziomu, którego sobie nie potrafiłem wyobrazić i stało się Souls-like'owe. Możecie pokonać każdego bossa tak naprawdę na pierwszym poziomie, bez wyposażenia, jeżeli jesteście kozacy i naprawdę nauczycie się parowania i movesetów swoich bossów. Brzmi to jak Souls-like? Udało się właśnie to osiągnąć w grze turowej. Szok! Uwielbiam Ekspedycję trzydzieści trzy. Uważam, że ma jeden z najlepszych soundtracków wszechczasów. osiem godzin muzyki zostało wrzucone na YouTube'a. Cudowna, emocjonalna muzyka, która naprawdę wyciska łzy, a do tego czasami wbija się jakaś taka <laughs> techniaweczka, trans, dziwny w ogóle. <laughs> Spodziewajcie się dużo kawałków z Ekspedycji trzydzieści trzy na tym kanale. Chyba to chciałem po prostu powiedzieć. Nigdy nie rozgaduję się za dużo o grafice w grach, no bo przecież oglądacie i widzicie i chyba sami potraficie ocenić. Ale chciałem powiedzieć, że jest to jedna z najpiękniejszych gier, jakie w życiu widziałem. Jest to gra na Unreal Engine, którego nienawidzę, ale spisuje on się tutaj bardzo dobrze. Jestem w szoku, że trzydzieści osób są w stanie Unreal Engine tak ładnie ujarzmić, a dużym firmom się to nie udaje. Można się przyczepić do animacji twarzy, nie wiem, czy to był motion capture, ale chyba nie, bo nie są zsynchronizowane usta z tym, co postacie mówią. E, wiecie co, już nie zanudzam i tak za dużo czasu wam zabrałem i się rozgadałem okropnie, ale e, gra ta ma wszystko, ma wszystkie elementy, które chciałbym zobaczyć w grach. E, jest też takim underdogiem, czyli jest tym tytułem, wiecie, ekipa niechciana z Ubisoftu, która się zbuntowała i zrobiła swój mały tytuł, który jest o wiele większy niż cokolwiek Ubisoft zrobiło przez ostatnie dziesięć lat. Posłuchajcie, gra taka jak Ekspedycja trafia się bardzo rzadko. Jest to gra totalnie stworzona z miłości do tworzenia gier, do robienia sztuki. Innowacyjna. Ona jest inna niż cokolwiek widzieliście czy graliście. Jeżeli uważacie, że nikt nie robi nowych ciekawych gier i pomysłów,
Ja nie włączę tego, bo to jest turówka, a ja nie lubię turówek, bo one są nudne.
Co ty pierdolisz, kurwa, głupoty?
właśnie przez takie smutne gadanie niektóre gatunki wymierają. Przygodówki są za wolne, ja bym chciał, żeby i wszystkie gry robią to, co robią wszystkie gry, czyli stają się Ubisoftem, otwarty świat i wszystko musi być szybko i teraz i tutaj i musisz biegać, o patrz jakie to płynne, jakie to płynne.
Nigdy nie...
English, motherfucker, do you speak it? Yes. Then you know what I'm saying.
Jest mi smutno, że wszyscy wy jesteście jacyś umarli emocjonalnie i intelektualnie. Nie możecie zrobić kroczka w tył i troszeczkę spokojniej w coś zagrać. Nawet jak czasami wejdę na jakiegoś streamera, żeby zobaczyć, jak gra jak ekspedycję, to on biegnie, biegnie, kurwa, w dupie ma to wszystko, tylko żeby skończyć tę grę.
Daddy, chill.
What the hell is even that?
Sami sobie robicie krzywdę. Powolutku. Obejrzyjcie, co jest wkoło was. Poczujcie tą muzykę na własnej skórze. Wesprzyjcie studio, małe studio. Zrozumcie, to jest niemalże indyk, który miażdży swoim, kurwa, kolosalnymi rozmiarami i pomysłami największe produkcje, kurwa, triple A. No. Więc wesprzyjcie, jakbyście mogli. Zagrajcie na Game Passie, niech widzą te numerki wszyscy, niech wszyscy się inspirują i patrzą, jak to się kurwa robi, jak powinny wyglądać gry wideo. Ale znowu się emocjonuję. <laughs> Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia na kolejnym odcinku. E, wesprzyjcie jakoś tam tytuł, zagrajcie gdzie możecie, niech wiedzą, niech widzą, że tego właśnie chcemy. My, gracze. Trzymajcie się ciepło. A gdyby ktoś miał jeszcze chwilkę i chciał obejrzeć coś dalej, to recenzja Finala albo filmy, które zainspirowały gry. Miłego dnia. Trzymajcie się.
Clair obscur, guardez vos peintures, trouvera sans elle. Clair obscur troubera.